Cześć, tutaj Stachu. Teraz krótki update do filmu z piętnastego lutego, w którym pokazywałem, jak dałem się zrobić w konia na reklamę pułapkę w aplikacji do skanowania kodów Q R. Jak ktoś nie widział, to u góry i pod filmem będzie link do, do tamtego filmu. A więc tak, następnego dnia po moim zapytaniu na live czacie o zwrot pobranej kwoty za subskrypcję tej niechcianej usługi, dostałem w końcu odpowiedź i odpisali mi, że kwota osiemdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy nie jest faktycznym obciążeniem, a jedynie blokadą preautoryzacyjną, która ostatecznie pojawi się na wyciągu bankowym po anulowaniu subskrypcji. E, także takie coś dostałem od, od tej właśnie firmy, która pobrała tą płatność. E, no i minął ponad tydzień. Sprawdziłem na koncie, cały czas ta płatność wisiała tak jakby zablokowana, e, nie wróciła na moje konto. Postanowiłem skontaktować się z bankiem, kiedy będę mógł tą płatność odzyskać, czy muszę składać jakąś reklamację. No i po rozmowie okazało się, że, tak, że rozliczenie takiej płatności może trwać do około dwóch tygodni. Jeżeli po tym czasie ta płatność nie, nie wróci na moje konto, nie zostanie odblokowana, to, to mogę wtedy składać reklamację. I w dniu drugiego marca, czyli tam w sumie to już był chyba piętnasty czy szesnasty dzień po, po tej całej akcji, dostałem odpowiedź od mojego banku, że płatność, o którą pytałem ostatnio, nie rozliczyła się, dlatego nie obciążyliśmy Twojego rachunku. Najważniejsza sprawa w tej całej sytuacji, gdy coś Wam takiego się zdarzy, to jak najszybciej anulować taką niechcianą subskrypcję u źródła. Najlepiej sobie zrobić screeny, zrzuty, nie wiem, po-, ponagrywać rozmowy, żeby mieć później podkładkę dla banku w razie gdyby zwrot takich pieniędzy nie nastąpił, no to zawsze mamy jakąś tam podkładkę, możemy starać się w reklamacji o zwrot, ponieważ to nam przysługuje standardowo przy płatnościach kartą z tytułu usługi chargeback. To jest to taka ochrona dla użytkowników kart kredytowych, czy tam płatniczych chyba też. Więc wszystko przebiegło pomyślnie i teraz jeszcze sprawa związana z czytnikami kodów Q R w naszych smartfonach. Otóż tak, ja z czytnika kodów Q R korzystałem naprawdę bardzo, bardzo rzadko. No i teraz wszyscy mądrzy piszą w komentarzach, że w smartfonach w tej chwili to już jest standard, że każdy aparat to robi i tak dalej. No i rzeczywiście w Samsungu swoim, na którym to mi się przydarzyło, rzeczywiście aparat Samsunga z automatu wykrywa kod Q R i on się pyta, co zrobić w takiej sytuacji, czy przejść na stronę, czy, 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 czy tam uruchomić. Także on wie, że, że ma przed sobą kod Q R. No ale dla jakiegoś tam laika, no tak jak ja w tym, w tej sytuacji byłem takim laikiem i nie wiemy, że aparat domyślnie skanuje kody Q R, bo nawet nie mamy takiej informacji wchodząc w aparat jakiejś oddzielnej zakładki, która jest oznaczona jako skaner kodów Q R. No to domyślnie wchodzimy sobie w sklep Play i szukamy aplikacji, która rozwiąże nasz problem. No, na tym to polega i tak pewnie większość osób korzysta ze smartfona i w ten, w ten sposób działa. No i właśnie natyka się później na tego typu problem. Także Samsung robi to domyślnie. Jeżeli chodzi o Huawei'a, bo testowałem to jeszcze na Huawei'u, to Huawei w, z automatu czegoś takiego nie posiada i dopiero jak klikniemy taką dziwną ikonkę w lewym górnym narożniku, to ja akurat mam tutaj Huawei P trzydzieści Pro, no, która nijak nie wskazuje na to, że, <laughs> że to może być czytnik kodów Q R. I wyświetla nam się coś takiego. Możemy tutaj sobie kliknąć kilka opcji: identyfikuj, zakupy, tłumaczenie, czytnik kodów. No i tutaj rzeczywiście coś takiego jest. Kolejną opcją, tam pisaliście w komentarzach, że można zainstalować sobie obiektyw Google i rzeczywiście obiektyw Google też bardzo dobrze działa, skanuje kody, nie ma żadnych reklam. <clears throat> Jeżeli chodzi, chodzi o to, że wszedłem na tą fałszywą stronę, na, na tą niechcianą stronę i, i wpisałem tam numer karty, bo też niektórzy pisali, że kto tam podaje numer karty na jakichś dziwnych stronach. No na pewno bym nie podał numeru karty, <laughs> gdybym po prostu nie oczekiwał tego, że, że będę musiał wpisać ten numer karty kredytowej, ponieważ chciałem wykupić subskrypcję tego serwisu V O D. No i miałem przygotowaną już tą kartę, bo, bo wiedziałem, że przeniesie mnie za chwilę na, na stronę, gdzie będę musiał wpisać te dane, żeby po prostu aktywować sobie subskrypcję. No i dokładnie tutaj ktoś, jakaś firma przewidziała coś takiego, że wiele osób z tego korzysta. No także, także tak to, tak to wygląda. Firma bazuje na tym, że po prostu ktoś może no, nie mieć czasu na szybką reakcję, na kontakt z firmą, która świadczy tą rzekomą usługę. Odstrasza też co niektórych pewnie kontakt w języku angielskim, zarówno telefoniczny, jak i na live czacie. Ktoś nie będzie miał czasu, minie te pięć dni, pobierze, pobierze te dziewięćdziesiąt złotych, później o tym zapomni, minie kolejny miesiąc, pobierze kolejne tam dziewięćdziesiąt złotych. Jeżeli ktoś nie kontroluje zbytnio swoich wydatków, no to to może trwać nawet kilka miesięcy, tak jak w przypadku takich reklam pułapek związanych z T-Mobilem. Też mam film o tym na, na naszym kanale. I trwało to kilka miesięcy, że pobierano mi tam kilkanaście bodajże złotych. Kiedy się zorientowałem w ogóle, że, taka płatność została pobrana. A, a zorientowałem się tylko dlatego, że miałem stałą usługę płatności takiej, takiej cyklicznej zleconą na, na, na płatność za internet, bo to był internet domowy L T E. Okazało się, że T-Mobile zaczął wysyłać powiadomienia o niedopłacie, że jest jakaś zaległa płatność, a to była właśnie ta usługa, o której w ogóle nie wiedziałem, tylko tam była w ogóle inna, całkowicie inna zasada, bo chodziło o tak zwaną usługę Direct Billing, która nie powinna być włączona w internecie domowym L T E, ponieważ nie, nie mamy możliwości takiego bieżącego odczytywania S M S-ów, które przychodzą na, na tą kartę SIM, która obsługuje ten internet. Jest to możliwe tylko i wyłącznie przez panel z obsługi routera, gdzie nie każdy musi i nawet chce tam wchodzić i to sprawdzać, dlatego też uznana została ta reklamacja. Usługa Direct Billing generalnie jest taką usługą, że nie musimy praktycznie nic zatwierdzać, tylko klikamy w jakąś tam reklamę, która ma też jakoś tam sprytnie ukryty przycisk potwierdzenia i zostaje tak jakby usługa doliczana do naszego abonamentu i, i nic o niej nie wiemy, dopiero jak przychodzi rachunek, tak. Także tak to wygląda. No i tak jak mówiłem, tutaj takie firmy bazują na nieuwadze, na, na tym, że ktoś machnie ręką i, i zawsze tam parę złotych im wleci. No, także walczcie o swoje, reagujcie szybko, zastrzegajcie kartę. Moja karta została zastrzeżona, po kilkunastu dniach przyszła nowa karta. Bądźcie uważni, czytajcie wszystko dokładnie, sprawdzajcie wszystko dwa razy, zanim coś klikniecie i to by było na tyle. Cześć!